Aby przygotować tradycyjne makowce, potrzebujemy na ciasto trzy szklanki mąki pszennej, sto osiemdziesiąt mililitrów letniego mleka, sto pięćdziesiąt gramów masła, sześć żółtek, pięćdziesiąt gramów świeżych drożdży, sześć łyżek cukru z wanilią, półtorej łyżki oleju, półtorej łyżki rumu, szczyptę soli. Na masę makową czterysta gramów zmielonego maku, sześć białek, trzy czwarte szklanki cukru, trzy łyżki miodu, dwie łyżeczki cynamonu, jedną łyżeczkę masła, dwieście gramów ulubionych bakali, u mnie były to płatki migdałowe, rodzynki i skórka pomarańczowa, sto dwadzieścia mililitrów likieru amaretto. Przygotowanie makowca zaczynamy od ciasta drożdżowego. Do letniego mleka dodajemy cukier i mieszamy, aż się rozpuści. Następnie dodajemy drożdże i ponownie mieszamy. Mieszankę odstawiamy w ciepłe miejsce i czekamy około piętnastu minut, aż zacznie się pienić i gęstnieć. W tym czasie rozpuszczamy i studzimy masło i przesiewamy mąkę. Oddzielamy żółtka od białek. Do przesianej mąki dodajemy żółtka, przestudzone roztopione masło, zaczyn drożdżowy, rum, olej i sól. Zagniatamy gładkie, błyszczące ciasto, wyrabiając je dokładnie przez około dziesięć do piętnastu minut, aż będzie gładkie i błyszczące. Można to zrobić ręcznie, za pomocą maszyny do chleba lub miksera ze specjalnym hakiem do ciasta drożdżowego. Jeżeli ciasto lepi się do dłoni, można dosypać odrobinę mąki. Wyrobione ciasto przekładamy do naczynia, przykrywamy ściereczką i odstawiamy w ciepłe miejsce, aby podwoiło swoją objętość dwukrotnie. Zajmie to około godziny. W międzyczasie przygotowujemy masę makową. Do zmielonego maku dodajemy cukier, miód, rozpuszczone masło, cynamon, bakalie i amaretto. Mieszamy. Z białek pozostałych po przygotowaniu ciasta drożdżowego odkładamy cztery łyżki, a resztę ubijamy na sztywno i dodajemy do masy makowej. Delikatnie mieszamy. Wyrośnięte ciasto drożdżowe wyciągamy z naczynia i dzielimy na trzy równe części. Każdą część wałkujemy na grubość trzy do czterech milimetrów, aby uzyskać prostokąt o wymiarach około dwadzieścia pięć na czterdzieści centymetrów. Następnie ciasto smarujemy płynnym białkiem, masę makową dzielimy na trzy części i jedną z nich równomiernie wykładamy na prostokąt ciasta, pozostawiając około dwucentymetrowe odstępy od brzegów. A następnie zawijamy całość w roladę. Końce ciasta podwijamy pod spód, dokładnie zlepiamy miejsca łączenia.
Makowce zawijamy w papier do pieczenia, zostawiamy około jeden do dwóch centymetrów luzu, aby ciasto miało miejsce, by jeszcze trochę podrosnąć. Zawinięte w papier makowce odstawiamy i nagrzewamy piekarnik do stu osiemdziesięciu stopni przy grzaniu góra-dół. Ciasto układamy na blaszce do pieczenia i wkładamy do nagrzanego piekarnika na około trzydzieści minut. Ciasto jest gotowe, gdy nabierze brązowego koloru. Możemy to sprawdzić, rozchylając delikatnie papier do pieczenia. Gotowe makowce wyciągamy z piekarnika, rozcinamy papier i studzimy. Następnie dekorujemy według uznania. Ja ozdobiłam moje makowce rozpuszczoną białą czekoladą i makiem. Po więcej przepisów zapraszam na w w w kropka zmyslowe smaki kropka p l.